Ken, ruszaj!
A, przejechał mi kurwa po nodze.
Fuck.
Mam dla ciebie złą wiadomość. Spóźniliśmy się. Ray Wilson nie żyje.
Jak to? Znaleźliście go? Kto go zabił? To niemożliwe!
Na obrzeżach miasta była mała opuszczona chatka. Znaleźliśmy tam tylko krew, która jak się okazało po ekspertyzie należała do Wilsona. Po ucieczce musiał się tam wykrwawić.
Skoro tak, to dlaczego nie ma tam jego ciała?
Musi być gdzieś w pobliżu. Nie mógł przeżyć bez pomocy lekarzy. Stracił za dużo krwi, to było wiadome.
Co to miało być do kurwy? Mike, co? Cole, wytłumacz mi. Po co on z nami jedzie, co? Poradzimy sobie bez ciebie. Możesz już wypierdalać, dość zrobiłeś, Mike.
Ken amigo, uspokój się. O niczym nie wiedziałem.
Co tam masz, co? Fetę? Wiesz, jak się kończy taka zabawa? Prędzej czy później trafisz do pudła. Wyjebiesz to albo dalej nie jedziesz.
Jaką fetę? Człowieku, ogarnij się.
Kurwa mać, Bobby, słyszysz go?
Otwórz bagażnik i pokaż, za co chcieli nas zwinąć.
Nie mogę. Naprawdę, ludzie, sorry za wszystko. Obiecuję, że więcej nie będzie takich sytuacji.
Wypierdol to! Nie słyszałeś, co powiedziałem?
Nie mogę! To nie są dragi.
Role Ken, daj spokój. Mike nie jest kłamcą.
W takim razie sam zobaczę, co tam masz.
Ken, nie! To nie twoja sprawa. Nie otwieraj.
Zostaw to, ja mu wierzę. Jak będzie kolejna kontrola, radź sobie sam. A teraz jedziemy dalej. Musimy zahaczyć jeszcze jakiś nocleg, a nie widzę, żeby w pobliżu coś było.
Jeśli dobrze pójdzie, to za tydzień powinniśmy wjechać do Los Santos.
Nie sądzisz, że z Mike'iem jest coś nie tak? Spójrz, cały czas gdzieś dzwoni, z nikim nie gada.
Mówiłem ci już dawno, trzeba było go wtedy zostawić, jak mieliśmy okazję. Jeszcze cholera wie, co on tam wiezie w tym bagażniku.
Hej amigos, co jest ludzie?
Za jakiś tydzień powinniśmy być na miejscu, jeśli utrzymamy tempo.
Świetnie, nie mogę się doczekać pojedynku z Loganem. Tym razem nikt nie powie, że oszukiwałem.
A wtedy, za pierwszym razem, oszukiwałeś? Czy mój brat nie mógł się pogodzić z przegraną?
Co ty, nigdy w życiu. Przecież to Logan wszystkich oszukał.
W ogóle to ciekawe, jak tam w Liberty City bez nas.
To miasto zasługuje na chwilę odpoczynku.
Może masz rację.
Ta, patrzcie, kto idzie.
Słuchajcie, niedaleko mieszka mój znajomy. Możemy się u niego przekimać. Co wy na to?
To świetna myśl, Mike. Ja jestem za.
I ja też.
No dobra, spoko.
Sprawa wygląda tak, że w ciągu 30 dni Kolowi przyjdzie pismo, że chcą wykupić jego tor, by wybudować lotnisko. Więc musimy się sprężyć z przekonaniem go, żeby oddał go mnie.
Cały czas gadasz tylko o pieniądzach. Moja matka myśli, że nie żyję.
Biedny Ray, jesteś jak dziecko. Musisz nauczyć się być bezwzględnym. Zakładać swoje dobro nad dobro innych. Bez tego zjedzą cię w tym świecie.
Zwyrodnialec.
Ej, nie pozwalaj sobie. Nie zapominaj, kto cię wyciągnął z paki.
Chcę spłacić swój dług wobec ciebie i wrócić do normalnego życia.
Nigdy nie będziesz normalny. Na razie idziemy po twoje nowe dokumenty. Dług rośnie.
Jesteśmy na miejscu.
Dobry. Musicie się zmyć przed 5 rano, a tak to czym chata bogata.
Który jest mój?
A który chcesz?
Pewnie, że legendarnego BMW. Jeszcze ten spoiler. Dawaj kluczyki, bo nie mogę się już doczekać.
Jak dziecko. Jakbyś się przyjrzał, to są w środku. Siadaj i jedziemy za Kolem. Mój informator przekazuje mi cały czas informacje, gdzie jest, więc nie zgubimy go.
Fajne mieszkanie. Jesteś tu na stałe czy wynajmujesz?
Wziąłem go w opiekę po wuju.
Hej amigo, w ogóle jest tu coś w lodówce?
Sprawdź tam na najniższej półce. Powinien być jeszcze jeden browar. A czemu pytasz?
Fajna okolica. Cicho, spokojnie. Alternatywa od hałaśliwego miasta.
Ta, czasami aż za cicho. Nie ma do kogo się odezwać.
Też fakt. Idę się kimnąć. Na górę, tak?
Ta, schodami i pierwsze drzwi po prawej.
Wow, jest moc maleńka.
Co jest? Kurwa, nie! Nie! Nie!